Brytyjscy i południowo-koreańscy naukowcy łączą siły, aby dotrzeć do głębin jednego z największych lodowców na świecie.
Na skraju Antarktydy lodowiec wielkości Florydy rozpada się na własnych oczach. Nie w ciszy, lecz z towarzyszącymi temu trzęsieniami.
Pęknięcia nadal rosną w alarmującym tempie na lodowym kontynencie Antarktydzie.
Głębokimi, powolnymi i niemożliwymi do zignorowania. Naukowcy przez lata sądzili, że załamanie nastąpi stopniowo, aż pod lodem robotyczna sonda odkryła coś, czego nikt się nie spodziewał: schodkowe kaskady topnienia i pionowe rany przecinające lód. To załamanie nie dopiero się zaczyna, być może już przyspiesza. Ciche pęknięcie. Przez dekady lodowiec Thwaitesa wydawał się stabilny. Zdjęcia satelitarne ukazywały ogromną, nieustępliwą masę lodu rozciągającą się z serca Antarktydy Zachodniej aż po morze Amundsena. Dla nieuzbrojonego oka wyglądał na nieruchomy, zimny, pradawny i nieporuszony przez czas. Jednak pod powierzchnią gromadziły się siły, których nikt nie widział. Pozorny spokój maskował głęboką niestabilność narastającą u podstawy lodowca. Na długo zanim świat usłyszał określenie lodowiec zagłady, subtelne sygnały ostrzegawcze już rozchodziły się w lodzie. Stacje sejsmiczne, pierwotnie rozmieszczone do monitorowania aktywności tektonicznej, zaczęły rejestrować dziwne sygnały, niskoczęstotliwościowe impulsy ukryte w tle szumu. Początkowo naukowcy je ignorowali. Część uznała je za błędy danych albo naturalne dźwięki osiadania lodu. Ale te drgania nie były szumem, były pierwszym szeptem pęknięcia tak ogromnego i tak cichego, że niemal umknęło uwadze. Zanim badacze zrozumieli, czego słuchają, proces ten trwał już od lat. Coś poruszało się pod Thwaitesem, coś nieustępliwego, niemal mechanicznego. A im więcej sygnałów się pojawiało, tym pilniejsza stawała się potrzeba zrozumienia, co dokładnie pęka na samym krańcu świata. Trzęsienia ziemi w lodzie. To dr Sarah Chen z Uniwersytetu Waszyngtońskiego jako pierwsza namierzyła źródło anomalii. Nie szukała lodowcowych trzęsień ziemi. Przeglądała lata archiwalnych danych sejsmicznych, tropiąc wzorce w tym, co większość uznawała za bezsensowny szum. Ale w tych danych, pod jednostajnym wyciem antarktycznego wiatru i trzaskiem przemieszczającego się śniegu, znalazła puls. Niski, rytmiczny i powtarzalny. Dochodził z czoła lodowca Thwaitesa. Częstotliwość była inna niż w przypadku klasycznych trzęsień tektonicznych. Sygnały mieściły się w zakresie od 0,01 do 0,1 Hz, zbyt wolno, by wychwyciły je tradycyjne systemy monitorowania trzęsień ziemi. A jednak, gdy dr Chen zestawiła dane ze stacji sejsmicznych oddalonych od siebie o setki kilometrów, wzorzec się utrzymał. Sygnały pokrywały się w wielu lokalizacjach i przedziałach czasu.
To nie były błędy, to były trzęsienia ziemi. Tyle, że nie pochodziły z uskoków w skorupie ziemskiej. Pochodziły z samego lodu. Dalsze analizy ujawniły ponad 360 odrębnych zdarzeń sejsmicznych, wszystkie skupione przy krawędzi Thwaitesa, zwróconej ku oceanowi. W przeciwieństwie do zwykłego cielenia się gór lodowych, które zachodzi sporadycznie, te wstrząsy się powtarzały. Nie były jednorazowymi pęknięciami, lecz oznakami ciągłej degradacji strukturalnej. Każdy impuls sejsmiczny był komunikatem lodowca, zapisem naprężeń i pęknięć niosącym się przez skałę podłoża. Gdy zespół doktora Chen skoordynował działania z badaczami z British Antarctic Survey oraz niemieckiego Instytutu Alfreda Wegenera, wnioski stały się niepodważalne. Lodowiec nie był stabilny, był w ruchu. Nie do przodu po lądzie, lecz w dół przez utratę spójności. Rozpadał się pod własnym ciężarem i tarciem, nadając sygnał swojego upadku każdemu, kto chciał słuchać. Cisza została przerwana. Thwaites przemówił trzęsieniami ziemi. Zderzenia, które rozrywają dno morskie. Większość ludzi wyobraża sobie cielenie lodowców jako spokojny proces. Ogromne bryły lodu cicho odrywają się i odpływają w morze. Ale to, co dzieje się na Thwaitesie, nie ma w sobie nic z łagodności. To zjawisko brutalne. Góry lodowe wielkości drapaczy chmur odrywają się gwałtownie, lecz zamiast odpływać, obracają się w miejscu niczym wraki uwięzione w wirze. A potem z niszczycielskim impetem uderzają z powrotem w ścianę lodowca, która je zrodziła. To nie jest pojedyncze uderzenie. To powtarzający się cykl zniszczenia. Gdy góra lodowa się odczepi, prądy oceaniczne i wiatr zaczynają ją obracać. W trakcie tego obrotu jej ogromna masa, często dziesiątki milionów ton, generuje potężny moment obrotowy. Gdy uderza z powrotem w czoło lodowca, siła zderzenia odpowiada energii wielu megaton materiałów wybuchowych. Ten wstrząs nie tylko rozłupuje kolejne partie lodu, przenosi się w dół przez setki metrów lodu, aż do samego podłoża skalnego. Stacje sejsmiczne, oddalone nawet o 804 km, rejestrują te uderzenia z pełną wyraźnością. To nie są przypadkowe zdarzenia. To element systemu, który sam siebie napędza. Każde zderzenie powoduje nowe pęknięcia. Więcej pęknięć oznacza kolejne oderwania lodu. Nowe góry lodowe znów się obracają, zderzają i cały cykl się powtarza. Badacze nazywają to samopodtrzymującą się fragmentacją, niekontrolowaną pętlą, w której Thwaites wykorzystuje własną masę jako broń przeciwko swojej stabilności strukturalnej. Co gorsza, te uderzenia często powodują osiadanie gór lodowych na płytkim antarktycznym dnie morskim, gdzie szorują po grzbietach i uderzają w podwodne formacje terenu.
Każde takie tarcie i każde zderzenie dokłada kolejny impuls do zapisu sejsmicznego. Sam ocean staje się wzmacniaczem, potęgując mechaniczną dezintegrację lodowca. To, co kiedyś zajmowało stulecia, powolny ruch, sporadyczne pęknięcia, teraz zachodzi w gwałtownych seriach narastającej przemocy. To już nie tylko spotkanie lodu z wodą. To mechanizm, który rozpada się od środka, z hukiem słyszalnym na całym kontynencie. Odkrycie pod lodem. W 2021 roku naukowcy wysłali pod lodowiec Thwaitesa robotyczny okręt podwodny o nazwie Icefin. Zawieszona w otworze wiertniczym o głębokości ponad 600 metrów, sonda opadła do ukrytego świata, w którym lodowiec styka się z oceanem. To, co odkryła pod lodem, zszokowało nawet najbardziej doświadczonych glacjologów. Zamiast gładkiej powierzchni stopniowo topniejącej pod wpływem ciepłej wody, Icefin ujawnił coś znacznie bardziej chaotycznego. Spód lodowca był poprzecinany pionowymi szczelinami, głębokimi, poszarpanymi pęknięciami, które sięgały w górę niczym zamarznięte blizny. Jeszcze bardziej niepokojące były kanały o kształcie schodów wyrzeźbione w lodzie. To nie były przypadkowe formy, to były ślady celowego ataku. Ciepła woda oceaniczna nie podmywała lodowca równomiernie. Wykorzystywała jego słabe punkty, wdzierała się w szczeliny i przyspieszała topnienie u podstawy w skoncentrowanych impulsach. To odkrycie obaliło wieloletnie założenia. Do tego momentu większość modeli zakładała dość równomierne ścieńczanie lodu pod lodowcami. Dane z Icefin pokazały jednak, że topnienie pod Thwaitesem jest nierówne, nieprzewidywalne i znacznie bardziej agresywne niż przypuszczano. Ciepła woda żłobi lód od dołu ku górze, docierając do stref uznawanych wcześniej za chronione przed erozją. Topnienie nie zachodzi już wyłącznie u podstawy. Przenika w głąb, rozchodzi się na boki i jednocześnie osłabia lodowiec w wielu wymiarach. Ta chaotyczna geometria topnienia może tłumaczyć coraz częstsze zdarzenia sejsmiczne rejestrowane w pobliżu linii uziemienia lodowca. Woda nie tylko ścieńcza lód, tworzy punkty krytycznej niestabilności, dokładnie tam, gdzie później dochodzi do pęknięć. Dla naukowców był to moment przełomowy. Lodowiec nie miał załamać się dopiero w przyszłości. Już teraz wykazywał oznaki destabilizacji na wielu frontach, zachodzącej na naszych oczach. Podłoże pod Thwaitesem nie drżało wyłącznie z powodu zderzeń na powierzchni. Trzęsło się od środka, gdy niewidzialne siły torowały sobie drogę ku górze przez lód, który trwał niewzruszony przez tysiąclecia. A teraz zaczynał się rozpadać. Co się stanie, jeśli zawiedzie? Thwaites to nie jest kolejny lodowiec. Pełni rolę przypory, naturalnej tamy, która powstrzymuje całą pokrywę lodową Antarktydy Zachodniej. Jeśli się załamie, nie runie sam. Pociągnie za sobą cały kontynent. Samo topnienie Thwaitesa mogłoby podnieść globalny poziom mórz o około 65 cm.
To wystarczyłoby, by wzmocnić fale sztormowe, zalać nisko położone miasta i przerysować linie brzegowe. Ale Thwaites jest zapalnikiem, nie całością problemu. Gdy zniknie, sąsiednie lodowce, dotąd stabilizowane przez jego masę, zaczną zsuwać się do oceanu. To, co zaczyna się w centymetrach, kończy się w metrach. Całe megamiasta, od Nowego Jorku po Mumbai, staną w obliczu trwałego zalania. I to zagrożenie nie jest teoretyczne. Ukształtowanie podłoża pod Thwaitesem czyni go wyjątkowo podatnym na destabilizację. Lodowiec spoczywa na stoku wstecznym, co oznacza, że im dalej się cofa, tym łatwiej ciepła woda wdziera się pod jego spód. Naukowcy nazywają to niestabilnością morskiej pokrywy lodowej. Gdy proces się rozpocznie, odwrót staje się samonapędzający. Resztę załatwia grawitacja. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że wiele modeli klimatycznych, w tym te wykorzystywane przez IPCC, nie uwzględniało w pełni dynamiki mechanicznego rozpadu, którą dziś obserwujemy na Thwaitesie. Nie brały pod uwagę danych sejsmicznych, nie przewidywały podlodowych schodów ani obracających się gór lodowych uderzających z siłą megaton. To oznacza, że prognozy mogły znacząco zaniżać rzeczywiste tempo zmian. Załamanie może rozciągnąć się na stulecia, ale punkt krytyczny, moment, po którym nie ma już odwrotu, może być oddalony o zaledwie kilka lat. Przyszłość nie jest odległa. Już teraz pęka i wdziera się w teraźniejszość. Lodowiec przemawia. Dawniej lodowce nie miały głosu. Poruszały się z geologiczną cierpliwością, pełznąc przez stulecia w ciszy. Ale Thwaites odnalazł swój głos i jest on sejsmiczny. Każdy wstrząs, każde zderzenie, każde drżenie pod lodem to transmisja z systemu, który się rozpada. Naukowcy nie obserwują już wyłącznie z kosmosu. Teraz słuchają od spodu. Rozszerzone sieci sejsmiczne oplatają dziś antarktyczną granicę, dostrojone nie do ruchów płyt tektonicznych, lecz do naprężeń lodowcowych. Każdy sygnał odsłania punkty pęknięć, uwolnienia energii i narastającą niestabilność lodowca, który niegdyś uchodził za niewzruszony. Dane nie kłamią. Analizy wsteczne pokazują wyraźny trend. Liczba zdarzeń sejsmicznych rośnie z roku na rok. To, co kiedyś zdarzało się raz w miesiącu, dziś pojawia się co tydzień. To, co było jedynie szumem tła, stało się diagnostyką w czasie rzeczywistym. Thwaites nie zmierza już powoli ku załamaniu. On aktywnie się rozpada, a ludzkość po raz pierwszy uczy się słyszeć, jak lodowiec pęka. Lód nie jest już nieruchomy. Pęka z siłą, przemawia drżeniami i podmywa się od spodu. Thwaites nas ostrzega, a nauka jest jednoznaczna. Udostępnij tę historię, wspieraj badania antarktyczne i domagaj się działań klimatycznych, bo ignorowanie sygnałów nie zatrzyma fali, która już się rozpoczęła.